Porwaliśmy Reziego. Taki tytuł nosił ostatni livestream Rezigiusza. Widziany na nim w tle związany i zakneblowany Rezi ze śliwą pod okiem chciał wywołać tutaj sensację. Wiecie, na zachodzie to się udawało, więc co tutaj mogłoby pójść nie tak? No niestety smutnym faktem jest to, że za granicą pomysł z porwaniem był często realizowany bardzo profesjonalnie, gdzie ludzie byli ubrani w stroje antyterrorystów i wbijali na stream.
Давай, я стрельну, а то.
A tutaj raczej poziom aranżacji był na bardzo niskim poziomie i większość osób nawet nie dała się nabrać, a
O! O! Zakryj kamerkę. O! Zakryj kamerkę.
Nie!
Nie. Zakryj ją.
Nie!
Zakryj ją.
Nie!
Nie!
A co najgorsze, odzew widzów był jednoznaczny i fatalny. Wszyscy go skrytykowali, że tak nie wolno po prostu robić. I co on w ogóle chciał tym wszystkim osiągnąć? No właśnie chciał osiągnąć kilka tysięcy subów tym sposobem. Na początku chciał ich pięć tysięcy, potem zszedł tylko do tysiąca, ale jak zobaczył, że doszło mu tylko sto subów, to zakończył ten ambaras. Potem nie wytrzymał napięcia czytając komentarze, ale przynajmniej nie usunął jeszcze tego filmu. A co ja o tym wszystkim sądzę? Nic wielkiego, po prostu było wybrać słodkie pieski. Ludzie lubią słodkie pieski. To byłoby o wiele łatwiejsze. Taka moja rada na przyszłość. Internetowy coaching na temat gier ma się bardzo dobrze, bo już od lat można kupić różne lekcje i kursy, które mają nam pomóc wbić jak najwyższą rangę w Counter Strike'u czy LoLu. Jaki to szczerze ma sens, tego nie wiem, ale widocznie jak widać jest zapotrzebowanie. Jednak jak przeczytam na portalu Kotaku, Japończycy wzięli sobie ten temat na poważnie, tworząc projekt Game Lesson, czyli firmę, która wyciąga pomocną dłoń po szekle naszych rodziców, to znaczy pomocną dłoń, by pomóc naszym rodzicom, bo za drobną opłatą stu dolarów za godzinę przyjadą oni do naszego domu i nauczą naszych rodziców grać w różne gry. Dobrze słyszycie. Jak sami widzicie, od dzisiaj nawet nasza babcia będzie mogła grać w Dotę. Oczywiście nie dałoby się tego załatwić prostszą drogą i poprosić na przykład naszego syna czy wnuczka, by nauczył on nas strzelać w Call of Duty albo skakać w Dark Soulsach i to za darmo, albo odpalić mu dwie dyszki do kieszonkowego ekstra, ale przecież nie ma co chodzić na skróty, a jak się uczyć, to od najlepszych. Zacieśnianie więzi rodziny, pff, kogo by to interesowało w kraju o najniższym przyroście naturalnym? Czy ten biznes wypali i rzesza chcących się uczyć japońskich rodziców jest, jest wystarczająco duża? Przekonamy się w przyszłości, kiedy firma będzie ogłaszać upadłość. Jednak tutaj nie kończymy tematu coachingu, bo do YouTube'owej fauny i flory polskich nauczycieli życia, przeżycia i skradzionych marzeń dołącza Łukasz Jakubiak z dwudziestu metrów Łukasza, zakładając swój nowy kanał Lucas Jackobiak be awesome, gdzie jak to obiecuje będzie naszym profesjonalnym mówcą motywacyjnym. Chyba już skądś to znamy, prawda?
No nieźle, sami widzicie, robi nam się powoli ciasno w tym internecie. Jeszcze chwila i będę zmotywowany do działania aż tak mocno, że chyba wyjdę z domu się przespacerować. Ale na razie to trzeba uzbierać na ten helikopter, więc wiecie co macie robić. Dla bogatszych jest Patronite, a dla tych biedniejszych jest wyłączenie adblocka dla mnie. Nie no, przecież wiecie, że świruję i tylko się z wami droczę, no ale poważnie. Komentarz dla statystyk to ty zostaw. Ciekawe, czy panowie nie obawiają się tego, że tak ludzie tak przesiąkną ich motywacjami, że sami będą mogli ich motywować do motywowania innych. Takie nieskończone źródło motywacji. Motywacja dwadzieścia cztery na siedem. Warto by było o tym pomyśleć, panowie, i zrobić jakąś motywacyjną orgię. Nie ma co się ograniczać, a z drugiej strony ciekawe, czy nasze marzenia mogą się spełnić od słuchania nieprzerwanie o tym, że nasze marzenia mogą się spełnić. Taki efekt motyla czy coś. Hmm. No ale wracając do tematu, główną atrakcją na kanale Łukasza ma być jego dostępność, bo będzie tłumaczony na aż dwadzieścia trzy języki.
Difficult one to answer.
Od wczoraj na YouTubie ma miejsce nietypowy livestream, bo transmituje on walącą się tamę z Kalifornii w Ameryce. Tak, z tej niesympatycznej okazji ewakuowano tam dwieście tysięcy ludzi z całej okolicy, a przyczyną katastrofy był spust, który pękł, a woda się spuściła i zalała dolinę.
There.
<laughs> Wiecie, spust!
The evacuations coming from Marysville and further points uh, north.
We're expecting.
Znana pewnie już wielu z was klasyczna ikona internetu, czyli Krzysztof Kononowicz,
Żeby nie było bandyctwa, żeby nie było złodziejstwa, żeby nie było niczego.
który nagrywa już od jakiegoś czasu na YouTubie, a dokładnie rozkręcił się z nagrywaniem filmów od paru miesięcy. Przeżywa aktualnie osobisty dramat, bo jak łatwo się domyślić, główny bohater jest osobą skrajnie biedną. Jego stali widzowie przysyłali mu paczki do niego z różnymi produktami spożywczymi, ptasie mleczko, pasztety czy parówki do testów i recenzji.
To na tyle. A tego nie będziemy otwierać, to my jedliśmy dobre, pyszne.
Jednak niedawno z tego powodu MOPS i inne urzędy opieki odebrały mu wszystkie dodatkowe zapomoce i nawet węgiel na zimę, z powodu niejasnych sprawozdań na temat finansów głównego bohatera. W ostatnim filmie pan Kononowicz jest już skrajnie załamany, więc, więc pewnie tutaj coś możemy dla niego zrobić, jakoś mu pomóc. Ja mogę tylko nagłośnić, to jednak przykro mi się robi, kiedy osoba zasłużona dla naszej internetowej społeczności cierpi w skrajnej biedzie.
Szanowne Państwo, kochani moi,
Czy wysłanie mu chociaż kolejnych paczek z jedzeniem odrobinę mu pomoże, więc, więc jeżeli ktokolwiek jest wystarczająco szczodry i chce pomóc temu biednemu człowiekowi, to informacje na temat pomocy dla niego znajdzie na jego kanale.
bardzo proszę Was z całego serca do mnie i chcę dla Was za te paczki, co wy mnie przysyłaliście, serdecznie podziękować.
Tutaj małe wtrącenie ode mnie na temat Counter Strike, a dokładnie tego, że w najnowszym wywiadzie pracowników Valve mogliśmy się dowiedzieć, że zaktualizują oni mapę Dusta dwa oraz o tym, że pracują już teraz nad nową operacją, plus, że gra zostanie w przyszłości prawdopodobnie przeniesiona na silnik Source dwa, czyli to, co każdy już mógł się domyślić, ale to, co jest najbardziej podniecające, to zakończenie, a dokładnie on. W pełnej okazałości Gabe Newell. O Jezu, patrzcie, jaki on ma teraz majestatyczny wygląd. A kolejny wywiad będzie dokładnie z nim, ja już się nie mogę doczekać. I to tyle w dzisiejszym odcinku Tube Expressa. Ja całuję was czule i do usłyszenia.